Jak ty byś chciał oszukać, a nie potrafisz, wiesz, tak nad sobą zapanować, to jak jest, bo najpierw jest trochę pytań kontrolnych, nie? I takie rozmowy kontrolne i sranie w banie, to podobno wtedy trzeba, wiesz, przyspieszyć oddech, srać się.
Mhm.
Strzałeczka, kurwa.
No.
Tak, na ciebie trąbimy, jest strzałeczka. No
Co to jest LLU?
nie, ale korci mnie, żeby ją wyprzedzić ten.
Lubię placki, kurwa, weź trąb na niego porządnie, a nie.
No, porządnie.
No i co?
Teraz, ale poszedł!
Co za chuj!
Ale poszedł, ale mamy to, mamy to!
Ale poszedł!
Jest!
Będzie na YouTubie, kurwa, no nie ma szans, no będzie na YouTubie. No. Dawaj, dawaj na czerwonym, no dawaj na czerwonym, opie, dawaj!
Patrz, pojedzie!
Dawaj,
Tak jak
Jest!
jest!
lubi! Tak jak
Poszedł,
Brawo!
lubi!
poszedł! Brawo! Nie ma opie, nie ma bata, zgrywam się, jest dobra data ustawiona, jest dobra data ustawiona, no to opie elegancko. Poszedł jak wściekły.
Jebaniutki. Lubi po prostu na czerwono.